Kochana duszo, dziś anioły przynoszą wyjątkową i szczególną wiadomość, ponieważ chcą, abyś wiedziała, jak zmiany wewnętrzne mogą bezpośrednio odbić się na twoim wyglądzie. Jak coś tak prostego może być zauważone przez osoby wokół ciebie. W tej wiadomości porozmawiamy o czymś transformującym, co pozwoli ci spojrzeć na wszystko wokół z nowej perspektywy, ponieważ ktoś zauważył coś w twoim wyglądzie i powiedział, że stałaś się inną osobą. Ale jak to inną osobą? Zostań z nami do końca, ponieważ to, co anioły mają ci do powiedzenia, poruszy twoje serce i przyniesie nowe spojrzenie na zmiany, które przeżywasz teraz. Ale zanim przejdziemy dalej, wpisz w komentarzach „akceptuję tę wiadomość od aniołów”. W ten sposób wzmacniasz energię tego błogosławieństwa i sprawisz, że ta wiadomość dotrze do innych osób, które również potrzebują duchowego pocieszenia. Wewnętrzne przemiany mogą być trudne do zauważenia na początku. Często jesteśmy tak zanurzeni w naszych codziennych rutynach, że nie zatrzymujemy się, by dostrzec, jak się zmieniamy. Ale prawda jest taka, że kiedy przeprowadzamy wewnętrzną pracę nad uzdrowieniem, refleksją i samopoznaniem, zmiany zaczynają manifestować się w naszym ciele, naszej postawie, a nawet w wyrazie twarzy. Kiedy ktoś patrzy na ciebie i mówi, że stałaś się inną osobą, ta zmiana nie dotyczy tylko nowej fryzury lub zmiany ubrania. Prawdziwa transformacja pochodzi z wnętrza, a osoby wokół nas mogą zauważyć, gdy jesteśmy bardziej zgodni z naszą istotą. Energia, którą emitujemy, staje się namacalna, a inni zaczynają wyczuwać tę zmianę, nawet jeśli nie potrafią dokładnie wyjaśnić, co zauważyli. Anioły chcą przypomnieć ci, że często te zmiany mogą być ciche i subtelne, ale są potężne. Czasami możesz nawet poczuć się odłączona od samej siebie w trakcie tego procesu, jakbyś była w fazie przejściowej. To całkowicie normalne. Każda zmiana, zwłaszcza duchowa, wymaga czasu i cierpliwości. Dlatego nie bój się stawiać kroków potrzebnych do tej wewnętrznej ewolucji. Anioły są przy tobie, prowadząc i wspierając każdy twój ruch. Jednym z powodów, dla których ludzie mogą zauważyć, że stałaś się inną osobą, jest blask, który pochodzi z wnętrza. Ten blask często jest odbiciem spokojnego serca, harmonijnej duszy. Kiedy udaje nam się zharmonizować nasze wnętrze z boską energią miłości, odbicie tego zaczyna stawać się widoczne dla świata zewnętrznego. Prawdziwa transformacja to głęboki proces. Nie chodzi tylko o to, by zmienić sposób, w jaki prezentujemy się światu, ale o to, by zharmonizować naszą istotę z naszą prawdziwą naturą duchową. To zharmonizowanie wnętrza to to, co pozwala nam promieniować intensywnym światłem i spokojem, które odczuwają inni, nawet jeśli nie rozumieją, skąd ono pochodzi. W wielu momentach, przechodząc przez ten proces zmiany, zaczynamy odczuwać pewien dyskomfort. To jest normalne, ponieważ zmiany często zmuszają nas do wyjścia ze strefy komfortu. Stare przekonania, nawyki i wzorce zachowań zaczynają być kwestionowane, a to może wywoływać opór. Ale pamiętaj, że anioły są przy tobie, towarzysząc ci w tym okresie transformacji. Wspierają cię i prowadzą, abyś mogła stać się najlepszą wersją siebie. Wygląd zewnętrzny nie jest czymś powierzchownym. Jest bezpośrednim odbiciem tego, co dzieje się wewnątrz nas. Jeśli czujesz się w zgodzie ze sobą, jeśli jesteś naprawdę zharmonizowana z własną duszą, to będzie widoczne. Spokój, który nosisz w sercu, może być odczuwalny nawet w twoich wyrazach twarzy. Ludzie mogą poczuć, że coś w tobie się zmieniło, że jest w tobie nowa energia, której wcześniej nie było. Kiedy ktoś mówi, że stałaś się inną osobą, ta zmiana może odzwierciedlać uzdrowienie, które w tobie zaszło. Pokonałaś trudności, nauczyłaś się radzić sobie z emocjami i teraz prezentujesz aurę spokoju i pewności siebie. I to jest moc duchowej transformacji. Jeśli chcesz również otrzymywać więcej wiadomości od aniołów i kontynuować tę podróż przemiany, polub ten film i zasubskrybuj nasz kanał. Dzieląc się tą energią z innymi, wzmacniasz wiadomość, którą anioły mają dla nas. Zmiana wewnętrzna może objawiać się na różne sposoby. Oprócz tego, że jest dostrzegalna fizycznie, może również znaleźć swoje odzwierciedlenie w twoich postawach i zachowaniach. Czasami zaczynasz zauważać, że podejmujesz bardziej świadome decyzje, bardziej zgodne z twoimi duchowymi wartościami. To znak, że twoja transformacja jest w pełnym rozwoju. Ta podróż może wydawać się samotna w niektórych chwilach, ale wiedz, że nigdy nie jesteś sama. Anioły są zawsze obecne, prowadząc cię na każdym kroku. Twoje połączenie z boskością jest tym, co cię wspiera i umacnia. Kiedy pozwalasz, abyś była prowadzona przez boską światłość, pozwalasz, aby zmiany odbywały się w sposób płynny i naturalny, bez oporu.
W miarę jak wewnętrzna przemiana znajduje odzwierciedlenie w twoim wyglądzie, osoby wokół zaczynają to zauważać. A dzięki temu będziesz w stanie wpływać na życie tych, którzy napotkają cię na swojej drodze. Twoja energia może stać się inspiracją dla innych, którzy również poszukują zmiany w swoim życiu. Polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby dalej otrzymywać błogosławieństwa od aniołów. Są one zawsze gotowe, by pomóc ci znaleźć spokój i równowagę, a ty zasługujesz na to, aby kontynuować tę podróż z ich wsparciem. Jak energia aniołów może nas transformować, tak możemy zauważyć, że nasze myśli i przekonania zaczynają się zmieniać. To, co kiedyś wydawało się przeszkodą na naszej drodze, może stać się szansą na rozwój. Życie zaczyna ukazywać się w jaśniejszy sposób, pełne możliwości. To, co kiedyś było trudne, teraz staje się łatwiejsze, ponieważ jesteś zharmonizowana z boską energią i z celem, jaki anioły mają dla twojego życia. Każda mała zmiana w twoim życiu, każda nowa perspektywa to szansa na duchowy rozwój. Nie lekceważ znaczenia każdego kroku, który stawiasz. Nawet te, które wydają się małe lub niedostrzegalne, są niezbędne dla twojego procesu transformacji. Anioły zapraszają cię, abyś spojrzała w głąb siebie i dostrzegła zmiany, które już zaszły. Przeszłaś przez wiele trudności, a każda z nich uczyniła cię silniejszą. A teraz, patrząc na tę transformację, możesz zobaczyć z większą klarownością, jak bardzo się rozwinęłaś. Nawet jeśli przed tobą jeszcze wyzwania, teraz masz pewność, by stawić im czoła, bo wiesz, że jesteś prowadzona przez wyższą energię. Zostaw swój ślad w komentarzach, wpisując akceptuję tę wiadomość od aniołów. To nie tylko pomoże rozprzestrzenić energię tej wiadomości, ale również pozwoli ci nadal otrzymywać boskie prowadzenie, które anioły mają dla ciebie. Teraz spójrz na siebie z współczuciem i wdzięcznością. Dostrzegaj wszystkie zmiany, które już zrobiłaś, i świętuj tę wspaniałą osobę, którą jesteś. Podróż jest długa, ale każdy krok przybliża cię do najprawdziwszej wersji siebie. I pamiętaj, kochana duszo, że transformacja nigdy nie jest procesem liniowym. Czasami możesz poczuć, że cofnęłaś się lub że zmiany nie zachodzą tak szybko, jakbyś tego chciała. To całkowicie normalne. Najgłębsze transformacje wymagają czasu. Cierpliwość jest cnotą. Anioły proszą cię, abyś wciąż ufała temu boskiemu procesowi. Miej wiarę, bo to, co przed tobą, jest o wiele wspanialsze, niż sobie wyobrażasz. Niech błogosławieństwa aniołów wciąż oświetlają twoją drogę. Niech idziesz naprzód z odwagą, mądrością i pokojem w sercu. Amen.